Witaj, wspaniała kobieto. To krótkie nagranie pozwoli Tobie zadbać o siebie oraz ujrzeć swoje wewnętrzne i zewnętrzne piękno z zupełnie innej perspektywy. Teraz weź głęboki wdech i z przyjemnością wydech, zauważając, jak z każdym kolejnym wdechem i wydechem od tej pory Twoje ciało będzie rozluźniało się za pomocą Twojej decyzji i chęci rozluźnienia, która pojawia się teraz. Popraw swoją pozycję ciała tak, aby była dla Ciebie jednoznacznie komfortowa i wygodna. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę wewnętrznego spa teraz. Skoncentruj się na swoim oddechu i poczuj, jak każdy wdech i każdy wydech uruchamia harmonijny przepływ energii przez Twoje ciało. Teraz postaraj się, aby każdy wydech był dłuższy od wdechu, co pozwoli Tobie jeszcze szybciej uzyskać bardzo mocne rozluźnienie. Zatem oddychaj w ten sposób, odliczając od stu do jednego w swoim odpowiednim dla Ciebie tempie teraz.
Sto,
Zwróć uwagę, jak Twoje ciało rozluźnia się i poddaje siłom grawitacji w bezpieczny i przyjemny sposób.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem,
Zauważ, jak rozluźnienie wypełnia przyjemnie Twoją twarz,
dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt,
która wreszcie może się rozluźnić, Twoją szyję,
dziewięćdziesiąt pięć,
ramiona, łopatki i plecy,
dziewięćdziesiąt cztery,
które teraz przyjemnie otula rozluźnienie,
dziewięćdziesiąt trzy,
rozpuszczając wszelkie napięcia dalej w twoich dłoniach, klatce piersiowej, brzuchu.
dziewięćdziesiąt dwa,
Napięcie rozpływa się
dziewięćdziesiąt
na poziomie twoich nóg, stóp, pośladków,
dziewięćdziesiąt.
podbrzusza, bo tak chcesz i sobie na to pozwalasz teraz.
Liczę dalej tak samo,
Doskonale.
dążąc do zera.
Teraz wyobraź sobie, że możesz wybrać sobie takie miejsce i czas, w które teraz chcesz się przenieść. Jakby to było, gdybyś mogła przenieść się w dowolne, najpiękniejsze i najbardziej odpowiednie miejsce dla ciebie teraz. Odnajdź się w tej rzeczywistości, która pozwoli tobie jeszcze szybciej zregenerować twoje ciało, umysł i pozwoli tobie na spotkanie z twoją duszą. Teraz wyobraź sobie, że jesteś w tym miejscu, a światło stworzenia otula ciebie w przyjemny sposób. I w tym momencie zdajesz sobie w pełni sprawę z tego, że życie powołało ciebie do istnienia, dając tobie właśnie tak ważną rolę, rolę kobiety. Wszechświat obdarzył ciebie unikalnym zasobem, potencjałem, talentami, gdzie twoim zadaniem jest ich odkrywanie. Pomimo, że nawet czasem rola kobiety może być w tym względzie bardziej wyzywająca, to właśnie dzięki temu możesz urzeczywistnić jeszcze bardziej swoją większą siłę.
Odczuwając przyjemne, otulające ciebie światło, zauważ, jak miłość jest czymś, co ciebie otacza. A wszechświat codziennie wysyła miłość w twoją stronę. Kiedy wstajesz rano, kiedy idziesz spać, kiedy jedziesz do pracy i kiedy spotykasz się z innymi ludźmi, kiedy słyszysz śpiew ptaków i czujesz promienie słońca, kiedy widzisz uśmiechy innych i czujesz obecność dobrej energii. To właśnie dzięki temu, że twój wspaniały potencjał konfrontuje się czasem z warunkami ciemności, możesz zauważyć jeszcze większy sens darów, które otrzymałaś. Tego, że jesteś bardziej czuła, bardziej empatyczna, bardziej chętna do dawania i dzielenia się miłością. To, że widzisz piękno i potrafisz doświadczać zachwytu, wydawałoby się w normalnych okolicznościach. Pozwól sobie na to, aby być bardziej tu i teraz, w każdym momencie swojego życia, kiedy to twoja kobieca mądrość, intuicja i potężna siła i wewnętrzna moc mogą pozwalać tobie tkać rzeczywistość, w której żyjesz. Zauważ, że bardzo często w historii tego świata kobiety odgrywały potężną rolę i moc. A niestety czasami dary i błogosławieństwa kobiet w postaci ich unikalnych cech były traktowane w różny sposób. Ale ty jesteś tu i teraz. Żyjesz w czasach, kiedy to masz ogrom możliwości.
Kiedy możesz rozwijać się na każdej płaszczyźnie, kiedy możesz uwolnić się od wszelkich stereotypów, oświetlając drogę innym kobietom. Zauważ, że w ten sposób możesz odkryć jeszcze większe, potężniejsze pokłady wewnętrznej siły, która łączy ciebie w jedność z innymi kobietami. A skoro tak, teraz chciałbym, abyś wyszła na spotkanie kobiecie, a w zasadzie dziewczynce, o której być może dawno już zapomniałaś. Poczuj, że oto w twoją stronę zmierza bardzo czysta i niewinna istota. Oto ty, twoja mniejsza, młodsza wersja ciebie. Wersja, kiedy to byłaś dziewczynką, która wyciąga w twoją stronę rączki. Przykucnij, spojrzyj jej prosto w oczy i zapytaj, czego jej teraz brakuje najbardziej, i wyślij w jej stronę miłość. Poczekaj na odpowiedź. Otwórz się na nią. Usłysz. Poczuj. Zobacz. Teraz chciałbym, abyś, patrząc na tę wspaniałą istotę, ze swoim macierzyńskim instynktem nieograniczonej miłości, patrząc jej prosto w oczy, otwierając swoje serce, chciałbym, abyś powiedziała jej: kocham cię taką, jaką jesteś. Jesteś dla mnie ważna i bardzo istotna. Jesteś piękna wewnętrznie i zewnętrznie.
Masz na tym świecie bardzo ważną rolę do zrealizowania. Od tej pory będę zwracać bardziej uwagę na twoje piękno, kiedy patrzę na ciebie w lustrze. Teraz wyobraź sobie, że weźmiesz trzy głębokie wdechy i wydechy, podczas których twoja mała dziewczynka wniknie do twojego wnętrza, łącząc się z tobą na poziomie serca, umysłu i układu nerwowego. Właśnie tak. Doskonale. Teraz poddychaj przez chwilę, czując nowy przypływ energii. Siły, o której być może dawno już zapomniałaś. Perspektywa, która rodzi się teraz, sprawia, że oto widzisz siebie, jak od tej pory przechodząc w lustrze za każdym jednym razem wyrażasz miłość swojej wewnętrznej dziewczynce. Wskazujesz na jej wewnętrzne piękno i zewnętrzne piękno, które dostrzegasz jeszcze bardziej. Teraz rozumiesz, że twoje piękno to twoja fizyczność, twoja mentalność, twoja emocjonalność i twoja część duchowa. Rozumiesz, że właśnie w ten sposób postrzegając siebie, masz zupełnie inne pojęcie i perspektywę swojej własnej kobiecości.
Właśnie tak. Teraz wyobraź sobie, że dalej, wygrzewając się w przyjemnych promieniach słonecznych, możesz całkowicie wypełnić się jasnym, czystym światłem miłości. Zrób to teraz, usuwając w tym momencie wszystko to, co zbędne, wszystko to, co stoi na przeszkodzie do wyrażania miłości do samej siebie, szacunku do siebie i spojrzenia w nowy, bardziej realistyczny i oparty na miłości sposób. Poczuj, jak moc białego światła oczyszcza twoją głowę. Oddychaj głęboko, miarowo i spokojnie. Światło przesuwa się w stronę twojej szyi i klatki piersiowej. Czujesz, jak czystość miłości wchodzi do twoich ramion i dłoni, wypełnia twoje plecy, klatkę piersiową i brzuch. Białe światło wypełnia twoje pośladki, podbrzusze, nogi i stopy. I wszystko to, co zbędne, wychodzi przez nasady stóp i dłoni. Jest automatycznie odbierane przez Matkę Ziemię, która przecież zawsze chce dla ciebie tylko jak najlepiej. Tak jest. Teraz zobacz siebie, jak codziennie wykonujesz proste zabiegi oddychania i oczyszczania. Za każdym razem, kiedy wracasz z pracy, automatycznie oczyszczasz się ze wszystkiego tego, co zbędne, zewnętrzne i obce. Za każdym razem, zanim wejdziesz do pracy, robisz dokładnie to samo.
Codziennie przed snem, tak jak usuwasz makijaż, gładzisz swoją skórę. Dokładnie tak samo gładzisz swoje wewnętrzne dziecko. Dobrym słowem, inspiracją. Gładzisz swoje ciało wewnętrznie czystym światłem miłości. I zdajesz sobie sprawę z tego, że jest to tak samo ważne. I w zasadzie jest to nic innego jak higiena osobista. Wyobraź sobie siebie, jak za każdym razem, kiedy się kąpiesz, zmywasz z siebie wszystko to, co zbędne, obce, niezgodne z miłością. Za każdym razem, kiedy oddychasz głęboko i wpuszczasz światło, pozbywasz się wszystkiego tego, co kiedyś w przeszłości utrudniało tobie prawidłowe postrzeganie swojej kobiecości. Zauważ, że kwintesencją kobiecości jest spokój, czystość, miłość, mądrość, intuicja, piękno, które zawiera się w twoim sposobie patrzenia, mówienia, chodzenia, patrzenia na rzeczywistość i wyciągania wniosków. Tak teraz patrzysz na siebie jako na coraz bardziej mądrą, jeszcze piękniejszą kobietę, która od tej pory pragnie dostrzegać miłość, którą tworzysz dla siebie samej, swojego wewnętrznego dziecka. Miłość, którą odbierasz poprzez promienie słoneczne, śpiew ptaków, uśmiechy innych, życzliwość, dobro i wszystko to, co jeszcze potrafisz zauważyć w naturze i środowisku ludzkim.
Zatem teraz będę odliczać od pięciu do jednego, a ty odczuwając dalej siłę wewnętrznej miłości, wracaj do tu i teraz, pięć razy bardziej świadoma miłości, którą tworzysz dla siebie, swojej małej dziewczynki, a przez to dla innych. Cztery razy bardziej zmotywowana, aby robić to dla siebie i oświetlać tym samym drogę innym kobietom, dla których jesteś życzliwa trzy razy bardziej, pamiętając dwa razy częściej o swoich własnych potrzebach i pytaniach, które zadajesz sobie po to, aby każdy jeden raz odkryć swoje pragnienia, swoją wewnętrzną siłę i piękno na każdym poziomie. Teraz zatem otwórz oczy, weź głęboki wdech i wydech i zapisz trzy rzeczy, jakie dzisiaj zrobisz po to, abyś poczuła się jeszcze piękniejsza, bardziej kochana i bardziej kobieca. Właśnie tak.